Szanowni Państwo, w imieniu Pana Burmistrza Miasta i Gminy Wschowa chciałbym już jutro serdecznie zaprosić na drugi dzień festiwalu. Jutro festiwal w innej formie, w innej odsłonie. Zapraszamy na godzinę 11 na salę widowiskową Centrum Kultury i Rekreacji. Tam pierwszy ogólnopolski przegląd hejnałów myśliwskich. I stąd tutaj takie ogromne zaangażowanie i wsparcie naszego kochanego Koła Łowieckiego Rysia. Już pana Dariusza Kajcę przedstawiałem Państwu na początku, ale panie Darku, w imieniu całej mojej instytucji chciałem naprawdę jeszcze raz serdecznie podziękować za ogromne wsparcie. Jeszcze raz wielkie brawa dla pana Dariusza i dla całego Koła Łowieckiego Ryś. Panie Darku, bardzo panu dziękujemy. Widzę, że jest pan ze swoją małżonką, witamy również. Szanowni Państwo, tak więc jeżeli ktoś ma troszeczkę wolnego czasu i chciałby posłuchać, jak ci młodzi hejnaliści się prezentują, to zapraszamy na godzinę 11, ale jeżeli Państwo tego czasu nie wygospodarujecie, to zapraszamy na koncert finałowy. On o godzinie 17:30 i również, bo całe jutrzejsze wydarzenie będzie odbywało się w sali widowiskowej Centrum Kultury. O godzinie 17:30 zapraszamy na koncert laureatów. Natomiast o godzinie 18:00 nasz wschowianin Mietek Leśniczak z kapelą Zamku Rydzyńskiego. Warto przyjść, koncert galowy. Mało tego, w połączeniu z 35-leciem już działalności kapeli właśnie Zamku Rydzyńskiego, czyli 11:00 zapraszamy, 17:30 koncert finałowy, o hejnalistach oczywiście mówimy, a 18:00 koncert galowy. Szanowni Państwo, jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za przybycie. W tych trudnych znowuż niestety czasach cieszę się, że jesteście, a dziękuję w imieniu Pana Burmistrza Miasta i Gminy, Pana Konrada Antkowiaka i w swoim własnym oraz całego Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie. A teraz...